Dawajcie, ruszamy na ten budynek.
Biały status odbiór.
Przyjął.
trzydzieści sekund do pierwszej fali.
Snajper gapi się w naszą stronę.
Niebieski, uważaj, ten patrol gdzieś tu szedł.
Będziemy go zdejmować. Uwaga, bo może być patrol na nas. Broń wysoko.
Wybiegam.
Zajmujemy budynek, interesuje nas wieża ze snajperem. Nic więcej tam nie bardzo wyeliminujemy. K M, rozstaw się na to. To jest taka wieża w kolorze oliw. Zielony róż.
Ruszamy.
Oczekuj, oczekuj, jeszcze druga fala.
A nie.
Oczekuj na zakończenie odbiór.
Oho. Zapomniałem, że są dwie fale.
Nie rozjebali tego magazynu przypadkiem?
Musimy tam wchodzić, jak tam budynku już nie ma.
Czekaj. Żółty tu niebieski, żółty tu niebieski.
Tutaj żółty odbiór.
Tu niebieski, budynek jeden się zawalił. Dalej mamy tam wchodzić? Odbiór.
Wstrzymaj, czekamy na zakończenie uderzeń Switchblade'a, dam decyzję.
Tu niebieski, zrozumiano, pośpiesz się.
Kurwa, niepotrzebnie im mówiłem, jak Switchblade'em rozjebać budynek.
Popsułeś zabawę.